Witajcie w nowym filmie. Jestem w pracy na koszeniu, tak wokół boiska. I taka rzecz mi się stała, że kosiłem kosiarką, wjechałem w patyk i otworzył się dekiel i wypadł kamień. Ten o tutaj, tak, bo te kamienie one wyskakują, tak, to jest metalowe draństwo. Trochę tego nie lubię w tym Stihlu. Ale nie, akurat ten nie wypada. Zobaczcie, ten się trzyma mocno. No, ale jak już na przykład głowica ma luzy, on jest wsuwany, tak, bo takie kamienie się kupuje. Można go kupić i tutaj wsunąć, tak? I zobaczcie, wypadł. No ale co, będę bez kamienia kosił, to zaraz to jest gruba żyłka, chyba czwórka. No i bo to jest silna kosa. No i co, jak będę bez kamienia kosił, to będzie mi tu tar i waliło, żłobiło ten plastik. A zresztą nawet tu próbowałem bez tego kamienia kosić. Na razie, tak, bo czekam dopiero aż majster przyjedzie po mnie, to tam mi może kupi, tak, ten kamień. Ale no na dzisiaj tak po prostu się zdarzyło. No ale głupia sytuacja. Tyle lat, kurde, koszę, nigdy tak nie miałem, żeby... Bo tu zobaczcie, co to za badziewie, jaki Bangladesz. I tu są takie gałęzie w tych trawach. My musimy rundę tu z kolegą wokół boiska. On tam, zobaczcie, jaka trawa, ona jest taka duża i tu są pokrzywy, takie patyki, tak? Wystarczy, kurde, o, wjedziesz głowicą, ale to nawet nie widać, bo o, to była taka sytuacja jak tu. Normalnie taka gałąź wrośnięta, w ziemię wbita, tak? I oni nam to każą ładnie obkosić dookoła rundę, tak? Ja tu wjeżdżam i taki patyk wbity po prostu sztorcem w ziemię. Wjechałem, kurde, i ten. Zobaczcie, jaki problem nawet, żeby żyłkę wysunąć w tej kosiarce, jak jest mokra ziemia. No już to już nie jest pora na koszenie, ale jeszcze tam gmina ma jakieś niedokończone sprawy, więc wiadomo, jeszcze jest pogoda, widzicie, no zimno strasznie, to wysyła ludzi. No i tak to jest. Dobra, bo się już kolega interesuje. No i tak to wygląda. Także no, nigdy mi się tak nie stało, żeby kamień się otworzył. Znaczy ta pokrywka, nie? I tak wyskoczyło. No i teraz nie znajdę już tego. W tej trawie się nie znajdzie. To się już nie znajdzie, bo to jest po prostu tak się zapieprzyło. Taki krótki materiał, no ale chcę po prostu pokazać, jakie sytuacje Się zdarzają. O, koledze się chyba żyłka skończyła. Także no, nie jest to takie idealne też, jeśli chodzi o Stihla, bo to się, widzicie, potrafiło otworzyć. W Stidze mi się to nie zdarzyło. To jest właśnie wada, powinno być to tam na stałe, tak. Tu są elementy wymienne. Są elementy właśnie wymienne i można to wymienić, ale to powinno być jakoś skręcone, a nie tak, albo przyklejone, chociaż tak, jakby to było przyklejane na klej, to może by tak nie wypadało. Także wracając do tematu, bo taki robię film spontaniczny, no widzicie, jakie tu takie opatyki, o, pod tym, nie? I to takie coś to się źle kosi. O, to była dosłownie analogiczna sytuacja. Jedziesz, kosisz, nagle ci wjeżdża głowica w taki patyk, który, zobaczcie, jak to jest wryte cholerstwo. Wjeżdża ci takie coś, głowica ci wjeżdża w patyk, ale tyle razy kosiłem, tyle kurde sezonów i żeby mi tak głowicę patyk otworzył samoczynnie, to mi się nie zdarzyło. A zaczaśnięta była, dobrze była zaczaśnięta, bo ona jest nowa nawet, także tutaj nie żeby tego. No i takie pokrzywy splątane, to jest bardzo brudna ta działka. Patyki, wszystko tutaj w tej działce, tak? No i tu boisko. Takie jakieś wiejskie boisko. Na razie jest kretowisko, ale będzie San Francisco, tak? Zobaczcie, jakie kurde krety ryją. O, kolega się już też wkurzył. Coś mu się też chyba spieprzyło. A, bo jeszcze taki temat. Bez kamienia, co prawda, niby da się kosić, tak? Ale nierówno posuwa, zobaczcie to. I tutaj żłobi dziurę wtedy. Wtedy żyłka, która uderza, to wam może tutaj wyrobić dziurę w tym tutaj uchwycie, tak? Także no, lepiej bez kamienia za długo nie kosić. Trochę kosiłem bez tego kamienia, bo już się po prostu wkurzyłem. Mówi kolega, daj se spokój chłopie, i tak go tu nie znajdziesz. No i faktycznie próbowałem, ale myślałem, że może gdzieś w pobliżu właśnie uda mi się go znaleźć, tak? Ale nie, nie znalazłem. I druga taka dosyć poważna wada tej głowicy, czy tej osłony wraz z tą głowicą w tej kosie, to to, że jak się kosi takie splątane pokrzywy, to one się tu oplątują wokoło tej głowicy, się nawijają. No, taka jest wada tej. I trzeba to od czasu do czasu rozplątywać. Tu gdzieś się to zawija. Tak to wygląda. Także tak to wygląda. Po prostu pokrzywy się zawijają i trzeba czasami zastopować i to rozplątywać ręką, tak? W Stidze mi się to akurat nie zdarzało.
No a tutaj tak jest po prostu. Nie mówię, że to jest jakaś poważna wada, tak? Bo tak ogólnie to jest kosa bardzo fajna, mocna, szybko kosi, nie pali jakoś dużo. No ale kurde, to plątanie się tej trawy, nie trawy, o, chodzi mi o takie badyle, takie pokrzywy, to jest takie kurde wiotkie, to jak się zaplączę, to właśnie jak się zaplączę, o, kolega odpalił, no właśnie to tam, to jest ciężko to kosić, bo to jest, widzicie, to jest kurde Bangladesz, cholera. Także no takie badziewie jak się najedzie, o, to jak się na to najedzie, to ta trawa taka wymierzgana tu jest z tymi pokrzywami, to właśnie w tym stylu to jest tak trochę gorzej. I to powiem wam tak, możecie nawet od góry próbować brać, to i tak potrafi się wplątać, bo tam jest taki odlew tego plastiku nie najlepszy. No wiadomo, że jak ktoś tam się już ma jakieś wprawę, no to tam jakoś próbuje to unikać, ale nawet kolega tam ode mnie dłużej kosi, więcej lat, jest trochę starszy ode mnie, no to tak samo tutaj chyba z 5 razy odwijał od głowicy, tak, w tym stylu te pokrzywy, bo po prostu się lubią zaplątywać. No bo tu jest taka konstrukcja akurat w tym stylu. No warto to powiedzieć, ponieważ my tą wadę widzimy, tak? My tą wadę widzimy i on od czasu do czasu zastopowuje. O, maszyna jest fajna, bo także to jest fajny sprzęt, tak? Ale powiem wam tak, że ostatnio też kosiłem, to się tłumik samoczynnie odkręcił, tak? Także niby kosa kosztuje 5000, tam 5500 nawet, tak? No droga jest, ale taka idealna to ona też nie jest. O, zobaczcie, tu pękło, nie wiem, czy to od gorąca. No one tutaj dostają w tyłek, tak? W takich kurde warunkach pracy to i maszyna za 5000 nie wytrzyma za długo. Ona ma, ta kosa, chyba w tej chwili 2 lata, a już zobaczcie, tłumik rdzewieje, tak, już rdza, tam już koroduje, o, nie wiem, czy to widać. Delikatna takie kropki rdzy na tłumiku. Także no też to nie jest takie, ktoś powie, wiadomo, tu może nie jest tak bardzo dbana, no to są trudne warunki pracy, jak to na wiosce, tak?
Ja na tą maszynę absolutnie nie narzekam, bo to jest naprawdę fajny sprzęt. Bardzo wygodna, dobra amortyzacja jest tutaj. Także amortyzatory są dobre, komfortowe pasy, bardzo wygodnie się kosi, ale to nie jest tak, że to jest maszyna idealna, że nie ma wad. Do zalet na pewno tą kierownicę należy pochwalić, tą regulację tutaj na pas, na ten hak, to jest dobra zaleta. Gaz leciutko chodzi, nie tak jak w moim demonie, <laughs> ale to nie jest najlepsze wykonanie, znaczy wykonanie, nie jest to najlepszy pomysł. Ja wam powiem, co mi się tu nie podoba. Tu gdzieś ta osłona w tym miejscu po prostu się pokrzywa, zawija i trzyma, tak? Druga sprawa, to, że ten nóż jest połączony tu na stałe, tworząc taką klamrę, to też nie jest, kurde, dobry pomysł, dlatego jakby tego nie było, ja wiem, że to stabilizuje, to wtedy ta trawa by wylatywała tutaj, a tak to się tutaj robi taki korek i w tym korku po prostu nawet już nie ucina, tylko się zabija tym gównem. Dobra, bo kończę to, bo już kolega się tam patrzy chyba. Dobra, tak to wygląda. Nie jest idealna, ale fajna. Tylko prawda jest taka, że za cenę tej jednej kosy to ja bym miał chyba, nie wiem ile demonów, z 10, 15? Więcej. Więcej. Ja bym chyba miał, może chyba nawet i 20 takich demonów. Nie wiem, nie chce mi się liczyć, tak? Jak to kosztuje z 5500, a demon kosztuje 300 zł, tam 300 parę złotych kosztuje taka kosiarka demon, to zobaczcie, ile by takich demonów kupił, tak? Za cenę tego Stihla. Chociaż nie mówię, bo fajna maszyna, ale tak jak wspominam, to są pewne wady tej maszyny, że tu się, jeśli chodzi o koszenie trawy, to fajnie, ale pokrzywy takie suche, po prostu to mnie wnerwia, że się tutaj tak nawija i trzeba tutaj to czasami ręką wyrywać, bo tu się zrobi takie coś dookoła, o taki się tutaj naplącze i to już wam hamuje całą tą maszynę i musicie dosyć często stopować i to odwijać, tak? No ale i tak, no fajny sprzęt, tak? Ja tam lubię tą kosą robić, tylko że ona jest, kurde, ciężka dosyć, bo to jest chyba 3,2 konia, o ile mnie pamięć nie myli, to ten silnik to jest FS model taki 491C, to możecie sprawdzić, ile to ma koni, ale chyba 3,2 wydaje mi się. Jakoś tak, ponad 3 konie, ale ta maszyna naprawdę tyle ma, a nie że tego, tak? Także ten silnik jest naprawdę duży. Silnik jest wytrzymały, wiadomo, wał i te sprawy, fajna sprawa, ale też, tak jak mówię, jeżeli ktoś tam się obawia tanich kos kupować, to ja tutaj trochę uspokoję, bo mam Demona i mi się nim dobrze robi. A ta też, mimo że jest bardzo droga, to i tak jakieś swoje wady pewne też ma. To nie jest tak, że to jest takie święte i bez wad, tak? Dobra, także dzięki za uwagę i kończę, bo się rozgadałem. Trzymajcie się, takie sytuacje są jeszcze w tej porze. Kosimy <laughs> o tej porze, tak? Także, no taki, wiecie, trochę materiał chaotyczny, bo no tak myślę, a nagram, pokażę, tak? Co się stało, że wjechałem, no i dekiel się po prostu w głowicy otworzył od patyka i kamień wypadł. I teraz go nie znajdziesz, no gdzie, jak go znajdziesz? W takiej trawie, jak to może gdzieś odbiło i poleciało gdzieś na 3 metry, nie wiadomo gdzie. Tak, a to jest malutkie, trochę to jest takie, no takie, no niezbyt to też jest dobrze udoskonalone, tak? Fajne, że to jest wymienne, ale na pewno gdybym ja taki kamień nowy kupił, to bym pewnie go delikatnie jakimś klejem przykleił, żeby po prostu ciaśniej się trzymał na wszelki wypadek. Nawet klejem na gorąco go złapać, żeby po prostu ciaśniej go włożyć w tą obudowę. To nie jest taki zły pomysł, myślę. No, bo zawsze można to później wyrwać, jak się on zużyje. Ale powiem wam tak, prędzej zanim się ten kamień metalowy zużyje, to prędzej ta głowica się rozleci. Taka jest prawda. Więc nie wiem, po co tu te producent te wymienne kamienie stosuje. Może się mylę, tego nie wiem. Bo przecież to jest plastik, tak? Zanim zetrze się taki metal, to nie będzie prędko. Dobra, także tyle, bo się już rozgadałem, a tu trzeba coś może jeszcze spróbuję pokosić tego. No i trzymajcie się, taki dzisiaj spontan film z roboty, tak? Z miejsca pracy. Zimno, a my widzicie, no trzeba, no to nie jest tak, że ja tam nie narzekam, bo to nie ma dużo, to jest taki jednorazowy wypad, tak? Runda, koszenie wokół boiska. Jednorazowy wypad, ale fajnie, że Bo ja normalnie tego mieszkanie robiłem, tak? Remont robiłem, a tutaj nagle no taka się czasami urodzi nowa robota i trzeba zostawić tamtą i poprawić, tak? Ale to taka przynajmniej rozmaitość, tak? Że nie ma nudy. Tylko że nie wiadomo, co cię czeka na drugi dzień, tak? Ale ogólnie no fajnie, tak? Bo jest przynajmniej takie rozmaita ta praca, a nie taka zamulasta, tak? Że coś nowego. Dla każdego coś fajnego, tak? Dobra, także dobrej energii życzę, pozytywnej wibracji, nie denerwuję się, zrobiłem trochę, no i trzeba czekać, tak? Ale fajnie, no. Pokosiłem, trochę się zagrzałem, bo <laughs> trzeba kosić, żeby nie zmarznąć. No, tak to wygląda. Kolega tam ciśnie. Dobra, może jeszcze tak bez tego kamienia, chociaż delikatnie tak na pół gazu spróbuję coś tak trochę podkosić i tyle. Także trzymajcie się, na razie, do następnych filmów. Cześć.